Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Wujo sobie dalej gra w D L C Questa, a my zbieramy golda. Nie, tu już spadaliśmy. Idziemy dalej fabułą, czy sobie podbieramy coś, co tutaj jest? Nie wiem, chyba na razie sobie tutaj coś pozbieram i żegnam. Gincie zombie! Ciekawe czy owce. Tak, zabijemy. I to jeszcze szybciej. Oh yeah. Nawet jakby się bili zombie tak długo z miecza, to czy by padło? sto trzydzieści siedem. Te zombie nam nic nie robią na szczęście, nikomu nic nie robią. One są po prostu tak jak owce. Po prostu żeby się nam zabijanie nie znudziło. Samych owiec oczywiście. Ciekawe, czy drzewkę mogę też pistoletem ścinać? Tak, mogę. Zresztą nielogiczne. Ści-, ścinam drzewa pistoletem, jestem taki zajebisty, yeah. I hajs się zgadza, patrz ile mam już hajs. Niedługo zbroja dla konia. Ale i tak mi się nie chce tego wszystkiego zbierać. To jeszcze mi powiedzie, że będę musiał coś innego. I tak po co nam zbroja dla konia, jakieś niepotrzebne D L C. Zabiłem tej owce, zabiłem. Wpływać kolejne niepotrzebne D L C pewnie będzie disappointing. Ale... Patrzcie przejście. Czemu się tam nie mieszczę? O, drzewka były. Jeszcze raz. Czyli drzewka mogą być też w tajnych przejściach. Dobra, mamy chyba w-, całą kasę zdobyliśmy. Oj, otrzymałem osiągnięcia na Steam. Let's it. Wszystkie pieniądze w grze. Dobra, idziemy zabić trolla. Patrz, jakbyśmy dmuchali ten pistolet, jak skaczemy. Jak to tak zabawnie wygląda. I zdmuchnięte. Czy zabiliśmy już tego trolla? Tak, zabiliśmy trolla! Spoczywaj w pokoju, trollu. Dobra, biegniemy. Pokonamy. Aha, czyli muszę kupić D L C, żeby zagrać walkę końcową. Okej. Czyli tak jakby nie zakończyliśmy, ale jakby zakończyliśmy grę. Nie wiem, jak to określić. Nie zakończyliśmy po prostu gry, ale zakończyliśmy po prostu bez D L C ostatecznego. Pisało, że zdobyliśmy już wszystkie D L C, każde mal. Pewnie wiem, co to jest i to jest tam, że wszystkie D L C.
Thank for playing for what... Dobra, kontynuujemy. I... Myślałem, że go już zabiję, jak będę klikał X. Dobra, no. A, to jest w stanie na szczęście. Dobra, możemy iść. Wtedy tak burżuazja mnie kusi kupić tą zbroję dla konia. I zombiaki się znowu zrespiły. Nie no. Niczym w DayZ. Dobra, jedziemy skończyć to. Dawaj, no. Czemu ty też nosisz stanik? Znaczy bikini. Ej, czemu my nic nie robimy? On ma armor przeciwko pocisk. Koniu, co ty robisz? On ciebie zabije! Aha. I nas też zabił. A księżniczka nic z tym nie zrobiła. Chyba po to była zbroja dla konia, żeby odbić te pociski. I tak jakby znowu przeszliśmy grę i znowu będziemy się męczyli z tymi napisami. A, czyli musimy chyba kupić zbroję dla konia. Mi się zdaje, wiecie? Bo inaczej to raczej tego nie przejdziemy. Tak byśmy podchodzili do tego i byśmy cały czas zginęli. Thanks for playing. Dobra, przeleciało to na szczęście. I zły gościu wygrał, nie. Dobra, kontynuujemy. Mamy sporo kasy, to sobie kupimy. Burżuazja! Kup wszystkie D L C pewnie. Po nazwie wnioskując. A nawet najbardziej niepotrzebne... I dali na, i dali nawet najbar-, dali najbardziej niepotrzebne D L C w grze, czyli rybę. Trafiło go, ale pewnie mu nic nie zrobiło znowu. I znowu ma bikini. A na szczęście księżniczka ma bikini. A, no tak trzeba przeklikać. Aha, ha, ha. Okej. To już było ostatnio. O, i patrzcie teraz naszego konia. Czemu on musi tak wygląda? Cholera, jak on wygląda. Patrzcie, i mu nic nie zrobiło. Zabił. Mój bohaterze. Do kogo to było? Nie no. E, a co z nami? <laughs> Koń odpierdolił za nas brudną robotę. Jeszcze zgarnął księżniczkę, cholera jasna.
Czyli nie mamy szansy, by przespać się z księżniczką w bikini. Cholera. I co, i to jest dobre zakończenie? Czy złe? Lepiej było, jakby on ją porwał i my giniemy. Cholera, nie wiem. Dobra, zakończyliśmy grę z rank B, brakowało nam jednego achievementa, mamy maksymalną ilość monet, maksymalne D L C. Oh yeah! Czego nam zabrakłowało? Zabij każdego, nie chce mi się. Save and quit. O, i patrzcie. No i mamy jeszcze jedno. Jedną część gry. Life Premium or Die. Ale to już w następnym odcinku. Ja się z wami pożegnam. Hejka.